W niedzielę 3 września w stolicy powiatu pilskiego podziękowaliśmy rolnikom za ich trud i wspaniałe plony. Dożynki powiatowe rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny, gdzie poświęcono dary rolników, sadowników, działkowców i pszczelarzy. Następnie barwny korowód dożynkowy przeszedł na stadion powiatowy przy ulicy Okrzei, gdzie odbył się wspaniały obrzęd dożynkowy w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Łany. Starostowie dożynek Katarzyna Herba i Sylwester Warpiński z Kunowa w gminie Łobżenica przekazali chleb gospodarzom dożynek, staroście pilskiemu Eligiuszowi Komarowskiemu oraz przewodniczącemu Rady Powiatu w Pile Kazimierzowi Wasiakowi. Gospodarze dożynek tradycyjnie podzielili się chlebem z mieszkańcami.
Czujemy się bardzo wyjątkowo. Jest nam niezmiernie miło, że możemy prowadzić dzisiaj tutaj właśnie, być z wami i tą funkcję. Jest nam naprawdę niezmiernie miło.
Czujemy się rewelacyjnie, mamy zaszczyt naprawdę promować gminę Łobżenice, rolników, tą ciężką pracę, którą wykonaliśmy. Ten rok naprawdę był ciężki, bo była susza, późno padało, ale chwała Bogu, że udało się zebrać to wszystko i dziękujemy.
Takie święto jak święto, które określamy tradycyjnie dożynkami, to przede wszystkim doskonała okazja nie tylko do podkreślenia trudu pracy rolników, sadowników, pszczelarzy, ogrodników czy działkowców, ale to też przede wszystkim taki moment, że możemy po pierwsze podziękować rolnikom, ale niekoniecznie nawet za to, kim są, ale jacy są. Jest to grupa, która bardzo dba o tradycję. Dzisiaj wsie to są piękne regiony, piękne domy, zadbane działki, bardzo nowoczesny sprzęt. Oczywiście czasami ten rynek nie bywa łaskawy dla rolników, ale na pewno rolnik pokazuje, że w nim jest siła, prawda?
Dożynki były świętem radosnym, połączonym z wieloma atrakcjami, występami zespołów i pokazem siłaczy. Natomiast dzieci mogły korzystać z bezpłatnych zamków dmuchanych.
Piękna uroczystość, taka no jakby rodzinna i w ogóle bardzo ładnie to jest wszystko wygląda, super.
No, przede wszystkim się bawimy tak właściwie.
Mi się najbardziej podobają pokazy. W moim starym mieście też było coś takiego robione.
Raz w roku dziękujemy rolnikom, sadownikom, pszczelarzom i wszystkim ludziom, których owoce są na naszym stole za ich trud. Mieszkańcy gmin powiatu pilskiego mają okazję spotkać się ze sobą właśnie tu, w tym miejscu, porozmawiać, wymienić się przepisami. Tu widzimy różne stroje z różnych regionów, ponieważ nasz powiat jest bogaty w tą kulturową właśnie różnorodność.
Cieszę się, że kolejny raz w stolicy powiatu pilskiego odbywają się dożynki powiatowe. Jest to wspaniałe święto rolników, ich trudu, ich pracy. Możemy obserwować piękne stroje ludowe, piękne wieńce dożynkowe.
Dożynkom towarzyszył festiwal Smaki Gmin Powiatu Pilskiego. Pierwsze miejsce zajęło koło gospodyń wiejskich Kłodzianki z Kłody w gminie Szydłowo.
I nasza potrawa to zrazy z ryby słodkowodnej. Zrazy zostały przygotowane z pstrąga tęczowego, nadziewane grzybami suszonymi i cebulką i w sosie śmietanowym. Zawsze podchodzimy z takim pełnym entuzjazmem do tego. Już dwa razy brałyśmy udział w edycji Bitwie Smaków.
Równie emocjonujący był konkurs wieńców dożynkowych, który wygrała gmina Łobżenica dzięki wieńcowi wykonanemu przez KGW Niezapominajki z sołectwa Dębno.
Najpierw trzeba pozbierać zboża, żeby je wysuszyć. To jest dużo poświęconego czasu, precyzji, żeby to jednak dopracować, żeby to miało i przede wszystkim, no nie może być nic klejone, wszystko musi być wiązane. No to trzeba się przyłożyć, żeby to miało taki efekt, za który mamy podziękowane.
Łobżenica słynie od lat z pięknych kop, z pięknych korowodów, z kultywowania tej tradycji, która jest tą naszą narodową tożsamością i za to przede wszystkim rolnikom dziękujemy. Starostowie tegorocznych dożynek wywodzą się z naszej gminy, z jednej miejscowości, są oczywiście rolnikami, to wielka duma dla nich przede wszystkim, ale również dla mnie, bo to jest zawsze docenienie tej ciężkiej pracy.
Dożynki powiatowe zgromadziły wielu mieszkańców, którzy przybyli na nie całymi rodzinami.
Każdy z nas albo wywodzi się z takiej małej miejscowości, albo ma swoich bliskich tam, więc no wszyscy tworzymy jedną wielką rodzinę. Swoje najpiękniejsze wakacje z dzieciństwa spędzałem na wsi. To była wieś na terenie gminy Łobżenica, wieś Wiktorówko. Zawsze pamiętam słowa mojego dziadka. Pamiętaj, rób wszystko po gospodarsku, po gospodarsku.
To radosne wydarzenie zakończyła wspólna zabawa, a gwiazdą wieczoru był zespół Weekend.
To nie ma znaczenia, czy to jest 12 w dzień, czy to jest już koło 22, zawsze jest moc i energia. Ja daję z siebie 100%, a czerpię 120, to wiesz, to taka wymiana barterowa jest trochę. Ja zawsze dobieram repertuar, nie mam go przygotowanego, ja widzę po prostu po publiczności, po atmosferze, po tej energii, która jest, co trzeba jako kolejne zagrać.